Nie boję się creeperów. Herobrine też nie straszny mi. Bo czymże jest strach, gdy ma się wiernego kompana? Razem idziemy przez świat, bo Minecraft musi trwać. D J, nagrywamy już.
A, o, przepraszam. Witajcie, moi kochani!
Tak, witamy w kolejnym odcinku.
Dzień dobry.
A, wy, wychodź, wychodź tutaj. Aha, spłucz, właśnie, spłucz tam.
Specjalnym.
Zaraz, moment, bo oni mnie tutaj tortem karmili i przeterminowany był.
Tutaj D J, D J poczuł potrzebę. Okej, witamy w kolejnym odcinku naszej serii.
W odcinku specjalnym. <clears throat>
Tak, Minecraft musi trwać. To jest nasza seria.
Tak, gdyż mamy gościa, dlatego jest specjalny.
Dzisiaj gościmy D J-a Pallaside'a.
Dokładnie tak. <clears throat>
I
Postanowiliśmy urządzić dzisiaj mały event.
tak, tutaj z poprzedniego odcinka wykorzystamy naszą strzelnicę, którą zbudowaliśmy. Mm.
Ja tutaj trochę poprawiłem wygląd tej strzelnicy.
Tak, D J się
Oczywiście, gdyby nie D J, to to by w ogóle
No, arch
przyczynił do lepszego
wygląd.
architektami to oni nie zostaną.
oświetlenia.
<laughs> No trudno, ale do Minecrafta wystarcza, nie?
Tak.
No, wystarczy, wystarczy.
Zaprosimy cię jeszcze kiedyś, to poprawisz nam co nieco, nie? Co tam trzeba będzie.
<laughs> To jak już się bardziej rozbudujecie.
Dobra. Jasne. Na, na czym polega event? Y, D J sobie wybrał, bo jest za Chelsea. Będziecie teraz już wiedzieć.
Yeah! Dokładnie, Chelsea.
Y, niebieską, niebieską stanowisko, tak.
Londyn.
No nie, a są inne w ogóle? Pewnie by były jakieś. Mm, Adyk będzie, Cliford, przepraszam. Na zielonym, a ja będę na czerwonym, mój ulubiony kolor. <clears throat> I będziemy wykonywać y, pięć serii po trzy strzały. Kto wygra, wygrywa ciasto. Tak. Pieczone przez Cliford.
Pyszne mojej roboty.
Murzynek?
Nie.
A jakie? A dobra to.
Taki torcik.
A, torcik, taki z wisienką.
Dobra.
<laughs>
Okej.
To strzelamy, tak?
To zaczynamy tak, bo nie ma jakoś tak specjalnie.
Dobra.
Czy... Po trzy strzały, pamiętajcie.
Czekajcie, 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 ja się muszę ustawić.
Tutaj, w stanowisku. Na dole.
Gdzie ty tam wyszedłeś?
A, tutaj, stąd.
Cheat, cheater.
O, super.
<laughs> Ja myślę, że strzelamy z góry, okej.
No. Dobra, po trzy strzały, chłopaki.
Co ty? Nie ma. Dobra, to zaczynamy.
Dajmy.
Raz. O, trafiłem. Dwa i trzy. Trafiłem. Jest!
Okay.
Ja nie wiem, czy
Mam trzy.
Dobra, dwa trafiłem.
coś trafiłem. Idę sprawdzić, kto ile trafił.
Dobra, teraz.
Ja trafiłem, tak.
Ja mam dwa.
Jedną trafiłem.
Ej, to może zróbmy, może zróbmy trzy serie, a nie pięć.
D J-u nie trafił. Nie trafił. A nie, D J-u trafił.
Ja trafiłem wszystkie. Haha. Ho, ho, ho.
Zobacz sobie D J-u, bo mi się bugują one.
Ja dwie trafiłem. Tutaj jedna jest na zewnątrz.
A ja wszystkie mam. Trzy.
Ile masz na zewnątrz?
Kto ja?
Jedną mam na zewnątrz.
No, to dwie trafiłeś, a Bercik wszystkie.
Tak.
O kurde, przegrałem pierwszą serię.
Jestem boski. Ale dobra, teraz jeszcze...
Dobra.
Ej, to zróbmy może trzy, a nie pięć, dobra?
Dobrze.
To będzie za dużo.
No.
Widzowie tam pousypiają. Pójdą sobie, nie wiem, zrobić kanapkę czy coś.
<laughs>
Dobra.
No.
Zaczynamy.
Możesz.
O, dobra. Mam pięć trafionych.
Jak ty?
Znaczy dwie. <laughs>
Dobra, ja trafiłem wszystkie trzy.
O, to teraz... O, ja tylko jedną.
O kurde, ja jedną znowu. Ja mam...
Czyli...
<laughs> Na razie wygrywam, dobra.
Czyli...
Ile prowadzę?
Nie, no jak wygrywasz?
Dwoma, tak?
Aha.
Bercik ma...
Ja mam pięć w środku.
Pięć.
Nie, cztery, cztery, bo tutaj mi jedna zawisła w ten, na tym czerwonym to się nie liczy, nie?
A D J-u ile masz?
Ja mam pięć.
Razem z pierwszą serią.
Czyli jesteśmy ex aequo, D J.
No, a ja mam dwa. Kurwa.
No to już przegrałeś. Znaczy, możesz jeszcze remis, na remis możesz iść.
Dobra, dobra, dobra.
No dobra.
<laughs>
Lecimy.
To je, ostatnia seria, tak? Finałowa.
Tak. No.
O ciasto Clifforda. Jedziemy. Kurde, nie.
A w sumie lepiej, sam swojego ciasta nie będę jadł.
Ale...
Dobra, wszystkie trzy.
A trafiłem znowu jedną.
Aj, no to nie ma tak. To ja trafiłem... E, trafiłem dwie.
Czyli nasz gość wygrał, tak?
Jednej nie trafiłem tym razem.
Wygrałem?
No.
Chyba tak. Na to wygląda.
Yeah! Dobra, ciastowanie.
Tududum, tudum.
Dobra.
<laughs> Fanfary.
Teraz lecimy na obiad.
Zdobyłeś achievementa.
Yeah, dobra.
<laughs> Dobra, to teraz lecimy po nagrodę, nie? Do domku.
Na obiad.
W ogóle...
Nie, lecimy na obiad. Nagroda będzie potem.
Znaczy no, no, no. Nie no, to obiad, a potem wisienka z tortu.
Po obiedzie. Chodźmy, guys.
Czekaj, idę jeszcze do wychodka.
Banzai!
Idę do wychodka jeszcze, panowie.
Ale fajne.
O jest.
Tam jest księżyc, tu jest słońce.
No. Akurat będzie taka...
Wow.
Dobra.
Uh, wow. <laughs> Co to jest?
No nie, przez spłuczkę.
Ej. <laughs>
O, o dobra, już się odbugowało.
Ale teraz spłuczka będzie dopiero. Dobra.
No, odbugowało się, dobra.
<laughs> Dobra.
To wracam.
Chodź tu, Bercik, szybciej.
Dawać tort, bo ja mam mało życia, ja mam tylko dwie i pół kratki życia.
Idę, idę. Ja mam jedną. Jedno serduszko. Ale tutaj ładnie ten napis się... O właśnie, napis tutaj Cliford zrobił. Tak swoją drogą. Fajnie teraz tu ośnieżone jest. Podoba mi się.
Dobra, siadamy do stołówki.
Śnieg, śnieg na to spadł.
Tak, to jest śnieg.
Ładnie, ładnie to wygląda.
<laughs> Dobra, gdzie jest D J? Poszedł umyć ręce, tak? A nie, jest.
Tak.
Kurde.
Ja, ja jestem w szybie, no, siedzę na oknie.
Jak się przyczaił. Siadaj, D J-u.
Obserwujesz... Ej, no nie, to jest... Dobra. Ja sobie siądę koło ciebie, bo...
Ej, ale ten stół jest trochę za wysoko według mnie.
<laughs> Wiesz co, to jest...
Dobrze jest.
To jest, to jest na wysokości mojej
Jest taki...
To ja sobie stanę.
szyi.
Bo to jest zbudowane...
Zobacz, jak kucam, to jest na wysokości mojej szyi.
Dobra, na pierwsze danie jest zupa grzybowa. I na zagrychę macie po chlebie.
Dobra.
<laughs> Dzięki.
Dobra, jemy,
<laughs>
Mmm, dobra ta grzybowa.
chłopaki.
Jak ją robiłeś?
Niam, niam.
Ty, chlebek mi zarąb.
Z muchomorów.
Ej, on nie ma chleba, bo ja mu zabrałem.
Ej no.
Dobra, masz chleb.
<laughs> D J.
<laughs>
<laughs> Dobra, daniem głównym dzisiaj są stejki.
Dobra. Jaki łakomczuch. To ja jestem z Krakowa, a nie ty. Dobra. Teraz stejki.
Macie, chłopaki.
Dobra, hardkorowe stejki.
Przez ciebie, przez ciebie D J, nie mogę przestać mówić stejki.
Mówię zawsze,
I na popitkę,
<laughs>
zamiast mięso to mówię steak.
na popitkę macie mleko.
Uuu, po, ej, co to za
Jak to wygląda
Nie wchodź na
popitka?
jest...
stół.
Co to za popitka, Clifford?
Nie wierzcie, bo to jest spirytus.
To jest gorzej niż spirytus. To jest białe.
No.
O Boże, to ja...
<clears throat>
Nie!
Idź do kibla, idź do kibla szybko.
I nagroda.
Nie, to nie jest... W ogóle to ja wolę nie wiedzieć, co to jest.
<laughs> To było mleko.
Nagroda. D J-u, masz nagrodę.
Nie, dobra.
Sam brałem.
No dobra, podzielę się z wami.
Mogę? Mogę jednego?
Dobra, ja też, też se hapsnę.
Kęsa? Ej, jak to się hapsa? Ty nie mogę.
A nie, bo, ej, bo nie mam...
Właśnie, nie da się hapsnąć.
Nie schodzeni tak w cudzysłowie. Dobra, ja, ja zeskoczę ze schodów.
Jak to jest? Czemu? Co ty robisz? On się zabija.
Mam się zabić.
Za co? Czemu?
O nie.
Tam są szkielety, idziemy na polowanie.
O nie, D J-u, nie rób tego. Nie rób tego.
Nie, ej, to nie, to było mleko, to naprawdę...
Ej, Clifford mnie popchnął!
Nie! Ej, tam jest woda?
O nie.
Kurde, ja się zabiłem.
Ej, Clifford mnie popchnął.
Ale zabiłeś się?
Oj, sorry.
Tak?
Tak, zabijam się. Ale dobra, już idę.
Ej, dobra, to wiesz co, Clifford, może zmień czas, bo... Wiesz, jeszcze mamy teraz...
Chyba że mnie coś zabije po drodze.
Chodźmy spać.
Aha, dobra, idziemy.
Chodźmy spać.
Ej, zombiak mnie goni.
A masz łóżko dla gościa? Albo dobra, to ja pójdę spać na kanapie.
A tam.
A D J, to jak chcesz, to idź do mnie.
Dobra.
Jak, wy śpicie razem przecież.
No tak.
Cicho no!
Chodź.
Miałeś, miałeś nie mówić, wytniemy to.
<laughs>
Jezu, D J-u.
Wiesz co, psujesz nam naszą, naszą serię, naszą. <clears throat> Gdzie ty jesteś? Ej, weź go...
Dobra.
Dobra.
Jesteś?
Idę, idę, płynę wodą.
Umiesz pływać. O.
Ej, świat mi się nie renderuje. Ej, pająki mnie gonią! I dwa zombiaki.
No dzięki, będziemy mieć imprezę, będziemy mieć imprezę, nie?
Uciekaj, uciekaj. Tu drzwi nie ma, więc...
Zaraz, moment, musiałem...
Oj.
Ty właśnie to, nie sprowadź nam jakiejś gadziny.
Wow!
Naj, naj, najgorzej jakbyś creepera.
Wow, wow, odejdź pająk, odejdź, odejdź. Ej, on mnie goni.
Ej, dobra. Wyjdę ci tam w gościnę.
<laughs> Pomocy!
Czym chata? Czym chata bogata? Ech, to może nie wiem, jak to...
Pająk mnie goni. Dobra, poczekam za tobą, pajączku.
Co, Clifford, idziemy spać? Jak,
Tak.
Chodź, chodź, chodź.
jak już się wydało, to chodzi.
No jeszcze szkielet.
D J do nas dojdzie.
Jak już... No dobra, to chodź już, już tutaj pójdziemy spać, a D J dojdzie.
D J masz spać w pokoju.
Zostaw mnie, odejdź.
To chodź, jak już się wydało.
Ała!
<laughs> Jak już się wydało, to śpimy razem.
Jeszcze creeper.
Nie no, ej, tylko go nie, do domu nie wprowadź.
<laughs>
Będzie wybuchowa impreza z creeperem.
No dokładnie, wybuchowa impreza z creeperami. Hmm.
Oj, D J się zagubił.
D J, co ty tam robisz?
Zaraz, nie, ja jestem pod chatą, ja jestem pod schodami.
No dobra.
Idę go przywitać.
To ja też idę. A.
Bo szkielety do mnie strzelają.
O kurde, ile tego jest.
Ała! Ała!
Creeper.
Ała!
Creeper wybuchnął. Uciekaj!
Creeper! No dobra, pająk się bije ze szkieletem.
Wow. Ale impreza.
Pomogę pająkowi. Ała!
D J, bo zginiesz znowu, no.
Uciekaj!
Czekaj, pomogę ci.
Ała!
Pomogę ci. A, z góry atak. Jakie combo, jakie ulti? Ej, no, on ma jakiś ten.
Ja go
Uważajcie, on ma cheaty.
A, widziałeś to?
prawie spadłem.
Jak go zabiłem?
No już zjedliście mój tort?
Tak, tak.
Ej, ja nic nie jadłem.
Ja jadłem, przepraszam.
Clifford.
Ja chcę stejki, a stejków już nie ma pewnie, nie?
No nie ma, nie ma.
Nie ma. Dobra, idziemy.
Dobra, prześpimy się, to wiesz. To od razu się lepiej poczuję.
Prześpimy się, ja z wami nie śpię.
Znaczy my śpimy w... U, u, no właśnie, my śpimy.
To ty śpisz sam. U Bercika w pokoju.
A, a wieczorem do mnie przyjdą.
<laughs> Jak cię tyłek będzie bolał, to, to wiadomo skąd.
Ale już jest...
No, oni wchodzą tam gdzie ja.
Śpisz? Śpicie w ogóle?
Zaraz, bo coś zniszczyłem przypadkiem, sorry.
No.
O, dobra, już nie.
D J śpisz?
Yeah, dobra.
Co jest?
No, ja już, ja już poszedłem spać.
Dobra, to wychodzimy, Clifford.
Dobrze.
A, nie zdążyliśmy.
Uaa.
Ach, tak, y, poranna rozgrzewka.
Tak.
Przysiady. Raz, dwa,
Trzeba zrobić. D J-u.
A to teraz śniadanie ja chcę, nie?
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, <laughs> dziewięć, dziesięć.
Nie ma śniadania. Do roboty.
Dobra.
<laughs> Jestem gościnnie, ale do roboty, okej.
Mam rozgrzewkę za sobą. D J, co ty robisz? Co robiłeś w naszym pokoju? Znaczy w moim, no naszym.
Okay. Omijałem, próbowałem znaleźć korytarz, wiesz?
<laughs>
Aha, dobra. Idziemy teraz y, tutaj nasz...
Pokazać naszą niespodziankę.
Tak, wedle, wedle tutaj rozkładu dnia i nocy.
To już rozkład zrobiliśmy, dobra, okej.
Po, po wieczornych zabawach, po wieczornych zabawach idziemy.
Zabawa.
I wybuchowej imprezie z creeperami.
<laughs> Ej, widzo, ej, widzowie już, już podejrzewają. Dobra, ja idę na solo z zombiakiem.
Znaczy, no w sensie... Gdzie, gdzie?
U.
Pomogę ci, pój-, pójdziemy w duecie.
Dobra, zabiłem go. Yeah!
Dobra. Dobry jesteś. <laughs> Nie, nic nie widziałem, ale...
Chodźmy, chodźmy chłopaki.
Gdzie, gdzie mam iść? Ja idę za Cliffordem.
Tak, tu jest tak specjalnie, wiesz, taki las, żebyś się zgubił teraz. Żebyś nie wiedział, gdzie cię prowadzimy, nie? U, szkielet.
No, no. Dżungla amazońska.
Szkielet. Nie, creeper. O, tak, tak, tak.
Creeper, zostaw go, zostaw go! Nie no nie!
Kto go bije?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Kto go bije? Kto go bił?
Ktoś z łuku do niego strzelał.
Aha, to Clifford.
Ja.
Jezu, myślałem, że was potraciłem.
Dobra.
Gdzie to jest?
Come on, guys.
Ej, gdzieś tu jest.
Tutaj.
O, mam zombiaka na solo, yeah!
Chodźcie.
No ja idę cały czas tylko.
Czekajcie, wyjdę z tej jaskini. No, dalej.
Witamy ponownie. No tutaj problemy.
No, witam, witam.
Dzień dobry.
Proszę? Tutaj pro...
Dobry wieczór. <laughs>
Tak, małe problemy techniczne.
Chodźmy, guys.
Chodźmy, chodźmy. Ale już, już wszystko zażegnane. I teraz tak.
Tak, bo mi się świat renderuje, ja nic nie widzę.
A, to, to czekaj, będziesz miał większą niespodziankę jeszcze.
Bo już chodzicie po jakimś terenie w powietrzu według mnie.
No.
Umiemy latać, nie?
<laughs>
To jest, to jest.
To jest? Przycisk mutarzy.
Czekaj, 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 nie naciskaj. Widzisz ten napis tam?
Taki napis. Jak ja widzę stary dotąd, o, gdzie stoję tu.
To, to czekaj, niech ci się zrenderuje.
Czekaj, reconnect jeszcze raz.
Kurczę, już widzowie tyle razy zobaczyli, a...
O Jezus. O, czekaj, czekaj, czekaj. Renderuje się, renderuje się.
Taka niespodzianka.
To jest jakaś fontanna, widzę.
O, to już blisko.
No.
Chyba że masz, no, no.
Czy ja może podejdę bliżej, bo nie widzę.
To, a możesz sobie po prostu oddalić ten...
To oddal sobie F M.
Chyba nie widzę nic.
Kurde, ślepy jesteś. <laughs> Tak, może podejść. <laughs> Dobra, już chyba, już...
Ej, tu widzę jakąś fontannę i do, do, dotąd widzę, dalej nie widzę, nie?
To...
No tu dotąd.
To kiepsko. <laughs> Tak, tak specjalnie,
Teraz moment,
No.
tak, tak...
disconnect, multiplayer connect.
Specjalnie przed tym napisem się zatrzymało renderowanie.
No.
Widzisz?
Okej.
Widzisz?
To ja widzę D P mi się pojawiło, ale nic więcej.
No nie.
Kurde.
Tutaj, w tym miejscu. O, czekaj, czekaj, widzę. <laughs> D J pallaside, dobra, okej.
I teraz ostatnia jeszcze tutaj niespodzianka właśnie.
<laughs>
Ostatnia atrakcja.
To nad czym tak pracowaliśmy pieczołowicie.
No.
To ten przycisk mocarzy, to dla ciebie specjalnie.
Chodź, chodź.
Poczujesz siłę.
Dla mnie?
Tak, tak, poczujesz siłę.
Oh yeah, dobra.
Tylko mam nadzieję, że będziesz mógł go uruchomić, nie? Nie tak jak, nie tak jak z spłuczką.
Yeah!
Dobra.
No, mam nadzieję.
I spójrz.
Dobra, wejdę od tyłu, żeby nie było, że skracam.
Czekaj, czekaj, no ja tutaj proszę, nagrywamy wszystko
Dobra.
Okej, no już.
ładnie.
Mam, mam wcisnąć?
Tak.
No.
Czyń swoją powinność.
No wcisnąłem.
I?
No i czekaj.
No.
Uhu!
Takie fajerwerki.
Coś wysadził.
Nie no, to był taki...
Coś wysadziło.
Ech, trochę to nie wyszło. <laughs>
No nie wiem, to coś wysadziło, nie wiem. <laughs>
To może chodźmy plen, oglądnąć, co tu było w ogóle. Specjalnie przygotowane.
Obejrzeć. A, już widzę. Um, armata fajerwerkowa.
Tylko kiepsko. No, tylko kiepsko było widać.
Oj. Oj.
To dajcie mi T N T, ja, ja, ja ten, ja to zrobię.
Masz Cliford T N T jeszcze?
Nie. Ja ci zaraz powiem, jaki jest numerek na T N T. Oj, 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 oj.
Dobra, to
Zaraz moment.
chyba będziemy się powoli...
Chwila. czterdzieści sześć.
No dobra, to zróbmy jeszcze raz i... No, proszę. Ja pomogę. Znaczy ja pamiętam, jak to się robiło, więc...